W styczniu LEGO wypuściło około 150 nowych setów. Ja wybrałem dla Was 4, moim zdaniem najciekawsze, które znajdziecie w x-komie. Na początek japoński krajobraz z kwitnącą wiśnią z serii LEGO Art. Jak tylko zobaczyłem ten zestaw, wiedziałem, że muszę go złożyć. Jak sama nazwa serii wskazuje, jest to prawdziwe dzieło sztuki z LEGO, które można powiesić na ścianie niczym obraz 3D, tyle że z klocków. Dalej zostajemy w azjatyckim klimacie i tym razem jubileuszowy zestaw z okazji 15-lecia serii LEGO Ninjago. Ja zdecydowałem się na Kuźnię Czterech Broni, bo jest to przepiękna, taka urocza, kompaktowa budowla, którą możemy sobie w prosty sposób rozłożyć. Do tego zestaw klasycznych minifigurek idealnych dla fanów LEGO Ninjago. Dom Luny Lovegood to kolejna oryginalna budowla z filmowego uniwersum Harry'ego Pottera. Nie jest to ogromny set, mamy tutaj nieco ponad 700 klocków, no ale idealnie udało się oddać tą unikatowość rodzinnego domu państwa Lovegood. Najlepsza jest jednak tutaj magia świecącego klocka, który niczym jak hologram ożywia dla nas opowieść o trzech braciach i insygniach śmierci, dokładnie tak jak w filmie. No i na koniec nie mogło zabraknąć Marvela. Oto scena z filmu Avengers Czas Ultrona. Mamy tutaj wściekłego Hulka i to do kwadratu, bo Wanda namieszała mu w głowie i Ironmana w Hulkbusterze. Wszystko wyeksponowane w mini dioramie ukazującej podniszczone miasto po ich bitwie. Dajcie znać w komentarzu, który z tych zestawów podoba Wam się najbardziej. Sprawdźcie również wyprzedaż LEGO w x-komie, która trwa do 25 stycznia. Sporo dobroci z rabatami nawet do minus 40%.